Trzy kobiety, które poślubił kolejno, umierały w dziwnych okolicznościach. Seweryn Kłosowski urodził się we wsi Nagórna w pobliżu Koła. Od grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego do lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku był asystentem, a później młodszym chirurgiem. Wyemigrował do Anglii w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Osiedlił się w Londynie, gdzie pracował jako fryzjer i wkrótce otworzył własny zakład. Był tam znany jako George Chapman. Kłosowski zapisał się w historii jako jeden z najbardziej tajemniczych morderców epoki. Z pozoru był tylko fryzjerem, ale swój zakład prowadził w samym sercu Whitechapel, dokładnie tam, gdzie kilka lat wcześniej grasował Kuba Rozpruwacz. Trzy kobiety, które poślubił kolejno, umierały w dziwnych okolicznościach. Najpierw Mary Spinks w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, później Bessie Taylor w tysiąc dziewięćset pierwszym, a wreszcie Maud Marsh w tysiąc dziewięćset drugim. Wszystkie zgonu doznały po nagłej, bolesnej chorobie. Policja odkryła, że ich ciała zatruwał antymonem, powolną, cichą trucizną, którą dodawał do lekarstw. Śledztwo wstrząsnęło opinią publiczną. Kłosowski stanął przed sądem oskarżony o trzy morderstwa, lecz wyrok zapadł tylko za jedno. To wystarczyło. siódmego kwietnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku został powieszony w więzieniu w Londynie.